Spokojnie, wyluzuj. Jak powiedzieć po angielsku spokojnie, uspokój się, czy właśnie wyluzuj? Możliwości jest wiele, a wszystko zależy właśnie od sytuacji, od kontekstu, bo nie zawsze uspokój się oznacza po prostu uspokój się, bo jesteś zły. Można kogoś próbować uspokajać, bo jest zdenerwowany. I właśnie w angielskim pokażę Ci kilka możliwości na to, aby kogoś uspokoić, aby powiedzieć komuś, żeby się uspokoił. Komuś lub też czemuś. A jeżeli masz wrażenie, że ten materiał będzie ciekawy, to już teraz możesz dorzucić jakąś łapkę w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło. Możesz też udostępnić ten materiał, być może twoi znajomi też uczą się angielskiego i zobaczą, że jest to przyjemne, ciekawe, może nawet czasem z poczuciem humoru. Takim chyba podstawowym zwrotem, moim zdaniem jednym z najbardziej popularnych i też potocznych, to jest calm down. To calm down oznacza takie właśnie uspokój się. Słowo calm oznacza spokój, natomiast jako czasownik to calm oznacza uspokajać. So calm down można sobie skojarzyć to, że tak uspokój się na dół, weź swoje emocje na dół, tak sobie można to skojarzyć, one są gdzieś tam porozrzucane. So calm down. Uspokój się. I ono jest dość uniwersalne. Może być zastosowane w sytuacji, gdy ktoś jest zdenerwowany, angry or mad, wściekły, ale też ktoś może być nervous. Pamiętamy? Nervous to jest taki zdenerwowany, rozemocjonowany, na przykład przed egzaminem. So calm down. Można też powiedzieć relax. To jest dość proste do skojarzenia i do zrozumienia. Relax. Bardzo podobne do naszego polskiego relaks, czyli zrelaksuj się, też wyluzuj. Relax. Zobacz, jak to daje wiele możliwości. Relax. Don't worry. Man, relax. Widzisz? W zależności od kontekstu. Kolejna propozycja ode mnie to take it easy. To jest takie uspokój się, nie przejmuj się. Take it easy. Czyli jakby weź to na luzie. Easy, coś łatwego, też coś luźnego. Na przykład easy English to byłby łatwy angielski, to jest łatwy angielski, bo przecież angielski jest łatwy, tylko trzeba go odpowiednio ugryźć. So take it easy. Takie uspokój się, może daj na luz, weź to na luźno. Chociaż widzisz, też wszystko zależy od kontekstu, bo gdyby się ktoś zdenerwował, bo na przykład powiedzieliśmy coś, to też można powiedzieć take it easy. It was just a joke. To był tylko żart. Take it easy. Weź to na luz, weź to na coś luźnego. Następna propozycja, taka bardziej potoczna, mam wrażenie trochę slangowa. Cool down. Cool down. To cool oznacza ochładzać, między innymi. Cool it down, można by powiedzieć, czyli ochłodź to, ostudź to. Natomiast gdybyśmy powiedzieli tak do kogoś cool down, to też ten ktoś jest raczej podgrzany emocjami i my go chłodzimy. Cool down. Wchodzimy w nieco poważniejsze słowa, poważniejsze uspokajanie, poważniejsze, może nawet życiowe. Słowo settle, tak mniej więcej ja to wypowiadam, możesz powiedzieć settle i to słowo oznacza między innymi osiadać, na zasadzie osiedlać się gdzieś. Na przykład a settler, settler, czy Brytyjczyk powie settler, to jest właśnie osadnik. So settle down może oznaczać osiedlać się gdzieś, ale taki zwrot też możemy użyć, jeżeli chcemy kogoś uspokoić, ale tak nieco bardziej poważnie, tak życiowo, tak jakby osiedlij się, tak ustatkuj się. You need to settle down, czyli musisz się uspokoić, musisz się ustatkować. Powiemy tak do kogoś, kto ma właśnie taki frywolny tryb życia. Tutaj przykład.
I settled her down. No właśnie, jakby to można zrozumieć? Uspokoiłem ją, jakby ustabilizowałem ją, okiełznałem ją, w tym oczywiście przykładzie. Ale pamiętaj, że nie zawsze musi to być takie poważne, takie ustatkowanie się życiowe. Gdyby ktoś był na przykład zdenerwowany i byśmy powiedzieli do niego settle down, to zabrzmi to tak trochę zabawnie, poetycko. Jak najbardziej by to było dopasowane do kontekstu. Następna propozycja ode mnie to don't still me. Słowo still być może znasz, jest to jedno z tych słów, które poznajemy na początku. Ono oznacza ciągle, jakby stale. Można by powiedzieć I still do it, czyli ciągle to robię, coś tam robię ciągle w swoim życiu. Natomiast jak to bywa w języku angielskim, jedno słowo może być rzeczownikiem, czasownikiem i czasem nawet przymiotnikiem w jednym. I to still może być także przymiotnikiem, czyli taki jakby właśnie uspokojony, taki nieruchomy, taki cichy. Tak sobie można wyobrazić to słowo jako przymiotnik. Still. Natomiast jako czasownik może ono właśnie mówić o tej czynności, czyli jakby uspokajać kogoś, tak wprowadzać go w stan nieruchomy. Więc ten zwrot don't still me wyobrażam sobie jako takie nie uspokajaj mnie, ale na zasadzie ja chcę coś zrobić, bo na przykład jestem zdenerwowany albo chcę coś powiedzieć i ktoś szturcha mnie łokciem, na przykład żona szturcha łokciem. Don't say a word. A ja wtedy bym odpowiedział don't still me, czyli nie uspokajaj mnie, nie sprawiaj, żebym był nieruchomy. Tak sobie możemy to wyobrazić. Więc zapamiętaj ten zwrot, że zawsze wtedy, gdy ktoś będzie nas chciał na przykład ograniczyć w zrobieniu czegoś czy w powiedzeniu czegoś, to wtedy możemy powiedzieć don't still me. Następna propozycja zawiera w sobie słowo steady. I to słowo steady być może znasz takiego zwrotu ready, steady, go, które u nas przetłumaczymy jako gotowy do startu, start. I to steady to jest coś takiego jakby stałego, takiego właśnie na pozycji, takiego ustabilizowanego. Można by to też zrozumieć jako uspokojonego w niektórych sytuacjach. Na przykład tak powiemy do zwierzęcia, które jest niespokojne. Na przykład w jakichś filmach typu western możesz usłyszeć, jak cowboy mówi do swojego konia steady, steady. Właśnie tak uspokój się, ustabilizuj się. Więc ten zwrot jak najbardziej pasuje do zwierząt. Steady your dog, czyli uspokój swojego psa, bo ten pies na przykład skacze, jest niespokojny, szczeka. Ktoś mógłby powiedzieć could you steady your dog, please? Albo po prostu forma rozkazująca steady your dog. Albo na przykład steady your children. No, może ktoś by tak powiedział, czyli właśnie jakby okiełznaj swoje dzieci. Gdyby one były bardzo naughty, niegrzeczne, no to wtedy można by powiedzieć steady your children. Ale jeśli chodzi o uspokajanie dzieci, to jest lepsze słowo, o którym zaraz Ci opowiem. Natomiast jeżeli do tego momentu Ci się podobało i masz wrażenie, że fajnie by było zostać ze mną nieco dłużej w niektórych moich projektach, to ja tylko przypominam o Enlinado 500 zwrotów. Jest to taka propozycja dla kogoś, kto myśli, że jego angielski mógłby być bardziej komunikatywny i ma problem z nauką angielskiego, nie działają standardowe metody, nie działają szkoły językowe, nie działa zapamiętywanie tych wszystkich słów, to to rozwiązanie oparte właśnie na zwrotach, na konstrukcjach zdaniowych jest dla Ciebie. Koniecznie sprawdź prezentację, zobacz opinię, jeżeli masz jakieś pytania, Po prostu napisz do mnie wiadomość. W dużym uproszczeniu ponad 500 zwrotów, ponad 500 takich konstrukcji zwrotów podzielonych na kategorie, do tego wszystkiego native speakerzy, do tego ćwiczenia i tłumaczenie łopatologiczne właśnie w taki sam sposób jak tutaj. I na sam koniec propozycja słowa pozytywnego. W przeciwieństwie do tego steady, to słowo będzie takie bardziej pozytywne, chociaż może być dla nas problematyczne, ponieważ ten zlepek TH, który jest wymawiany jako coś pomiędzy ty, chy, z, w, takie f, jakbyśmy seplenili, czy czasem będzie to w. I w tym przypadku moja propozycja wymowy tego słowa to jest soothe, takie długie u i później właśnie to przygryzienie. So soothe oznacza także uspokajać, ale tak na zasadzie ukajać, jakby łagodzić, załagadzać coś. So soothe your baby będzie oznaczało właśnie uspokój swoje dziecko, ale ukoj swoje dziecko, załagodź swoje dziecko. To jest takie słowo, które przeprowadza nas ze stanu, którego nie lubimy, który nam się nie podoba, w stan, w którym będziemy usatysfakcjonowani. Tak sobie możemy wyobrazić to słowo. Więc można by też powiedzieć soothe your mind, czyli właśnie uspokój, ukoj swój umysł. Moim zdaniem znacznie lepsza propozycja niż steady your baby, czyli doprowadź do porządku swoje dziecko. Tutaj jest to raczej uspokój, spraw, żeby było usatysfakcjonowane. Takie moje propozycje, jeżeli chodzi o słowa związane z uspokajaniem. Jeżeli Ty masz jakieś inne propozycje, koniecznie dorzuć je w sekcji komentarzy. Jeżeli materiał Ci się podobał, to ja tylko przypominam, będzie mi bardzo miło, jeżeli coś po sobie zostawisz. Komentarze uwielbiam czytać, za nie także bardzo mocno dziękuję i widzimy się już niebawem w kolejnych materiałach. Cześć, do zobaczenia. Nie działają szkoły językowe, nie działają szkoły językowe, nie działają.